Pierwszy pierwiastek rozbiję na pierwiastek z szesnastu razy pierwiastek z trzech. Jeżeli nie zauważasz, na jakie liczby należy rozbić dany pierwiastek, daną liczbę podpierwiastkową, to możesz zrobić też taką rzecz. Rozłóż sobie po prostu liczbę podpierwiastkową na czynniki pierwsze. czterdzieści osiem dzielę przez dwa to jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery dzielę na dwa to dwanaście, dwanaście dzielę przez dwa to sześć, sześć na dwa to trzy i trzy na dwa, przepraszam, <laughs> trzy na trzy to jeden. No dobra. I teraz zobacz. Te cztery dwójki wymnożone z sobą dają nam wynik równy szesnaście. Tak? Czyli tu mamy szesnaście, a tu jest trzy. To oznacza, że pierwiastek czterdziestu ośmiu mogliśmy właśnie zapisać jako pierwiastek z szesnastu razy pierwiastek z trzech. No i teraz korzystamy z podpowiedzi. Tutaj widzimy pierwiastek z trzech, to oznacza, że ten pierwiastek z trzech będziemy mogli też znaleźć w tym pierwiastku. Bo pierwiastek z dwudziestu siedmiu to jest inaczej pierwiastek z liczby dziewięć razy pierwiastek z liczby trzy. Pierwiastek z szesnastu, wracam tutaj do tego działania, tak? Więc pierwiastek z szesnastu to jest cztery, dopisuję pierwiastek z trzy, odjąć, pierwiastek z dziewięciu to trzy i dopisuję pierwiastek z trzy. Stąd otrzymuję jeden pierwiastek z trzy. cztery odjąć trzy to jest jeden. Jedynki się już nie zapisuje przed pierwiastkiem, po prostu tylko przepisujemy pierwiastek z trzy i gotowe.